Cześć, dzień dobry. Chciałbym Cię serdecznie zaprosić do udziału w moim kursie na temat technologii, którą możesz wykorzystywać na co dzień w swoim życiu, w swoim biznesie, która na co dzień może wydawać się trudna i skomplikowana, a bez której tak naprawdę dzisiaj nie wyobrażamy sobie codziennego życia. Kurs został podzielony na kilka modułów tematycznych i w tej chwili chcę Ci powiedzieć o tym, czego możesz spodziewać się, korzystając z mojego kursu. Pierwszym modułem jest rys historyczny, w którym opowiadam o tym, od czego to się tak naprawdę zaczęło, skąd się wzięły maszyny cyfrowe, jak wygląda historia związana z budowaniem maszyn. W drugim module chcę zaznajomić Cię z pojęciami takimi jak serwer, sieć, domena, kopie bezpieczeństwa czy macierze dyskowe. W kolejnym module opowiadam o tym, czym jest internet, czym jest API, z czym się wiąże e-commerce, co to jest bramka płatnicza, co to są pojęcia SaaS, CRM, ERP i wiele innych. W kolejnym module opowiadam o technologiach mobilnych, o tym, w jaki sposób technologie mobilne działają, w jaki sposób wpływają dzisiaj na codzienne nasze życie. Kolejny moduł to VR i AR, czyli wirtualna rzeczywistość i rozszerzona rzeczywistość. Czym są, z czym się wiążą i jak to w ogóle wygląda. Kolejny moduł to hurtownie danych, big data i data mining. W kolejnym module opowiadam o chmurze obliczeniowej, czym jest i z czym się wiąże. Dalej przechodzę do sieci neuronowych i sztucznej inteligencji. Opowiadam o tym, jak się sztuczna inteligencja uczy, czy należy się jej bać i tak dalej. I ostatni blok tematyczny to DLT, blockchain i kryptowaluty. Jeśli interesują Cię te tematy, jeśli masz problem ze zrozumieniem tych zagadnień albo chcesz pogłębić swoją wiedzę na ten temat, to serdecznie zapraszam Cię do skorzystania z mojego kursu.